Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy opowiedzieć wszystko o maseczkach, a za tydzień pokażemy, jak nakładać maseczkę i ją zmywać.
Tak, dzisiaj kilka słów właśnie o maseczkach, które obok zmywaczy, toników i kremów stanowią bardzo ważną rolę w prawidłowej pielęgnacji naszej cery, dekoltu i szyi. Maseczki w zależności od sposobu przygotowania i od składu odpowiednie są dla różnych rodzajów cer. I tak, maseczki rozmiękczające rozpulchniają skórę przed oczyszczaniem. Przeważnie są one w postaci papki ziołowej. Po takiej maseczce i po oczyszczeniu skóry często stosujemy maseczki ściągające w celu zamknięcia porów skórnych oraz bardzo często stosowane są one dla cer tłustych w celu zwężania porów skórnych. Maseczki odżywcze są to maseczki, które dostarczają skórze korzystnych dla niej tłuszczów, witamin oraz związków biologicznie czynnych. Następny rodzaj maseczek są to maseczki upiększające, które odżywiają skórę i dają po prostu taki doraźny, odświeżający efekt. Aby stosowane maseczki dawały widoczny efekt, muszą być stosowane systematycznie co najmniej 2-3 razy w tygodniu. Każda maseczka powinna być dobrana indywidualnie do danego typu skóry, ponieważ zdarzają się, iż na niektóre składniki skóra reaguje alergicznie. I jeżeli po nałożeniu maseczki mamy uczucie takie nieprzemijające uczucie pieczenia, wtedy taką maseczkę trzeba niezwłocznie usunąć. I teraz jakie byłyby wskazania dla poszczególnych rodzajów cer? I tak, dla cer suchych stosujemy maseczki nawilżające, natłuszczające, przeciwzapalne. Przeciwwskazaniem są wszelkiego rodzaju stany zapalne skóry. Dla cer tłustych są to maseczki najczęściej ściągające, także przeciwzapalne, kojące, zawartością siarki, zawartością krzemu. I postaram się teraz podać kilka typów maseczek, które można wykonać samodzielnie w domu z produktów, które z pewnością nieraz w naszym takim domowym budżecie się właśnie znajdują. Uniwersalną maseczką jest maseczka z siemienia lnianego. Stosujemy ją szczególnie wtedy, gdy mamy problem z łuszczeniem się cery. I na maseczkę tę potrzebna jest łyżka siemienia lnianego, którą zalewamy szklanką wody. I po ugotowaniu około 5 minut taką papkę, powstaje taki kaloid papka, nam kładamy na twarz, na szyję i na dekolt. Po upływie około 20 minut zmywamy i przecieramy twarz tonikiem. Podobne właściwości posiada maseczka wykonana z łyżki mleka proszkowanego zmieszaną z łyżką przygotowanej wody. Teraz maseczka dla cery suchej. Bardzo dobre dla cery suchej są wszelkiego rodzaju maseczki ziołowe, które zawierają duże ilości ślazów. Na przykład taką maseczką będzie maseczka z rumianku w połączeniu z szałwią. Inną maseczką dla cery suchej i normalnej jest bardzo dobra maseczka przygotowana z łyżki utartej marchewki, zmieszanej z jednym żółtkiem i łyżeczką twarożku. Dla cery tłustej bardzo dobre maseczki są z drożdży, z utartego ogórka, z białka. To chyba byłyby wszystkie takie maseczki, które można przygotować samemu w domku. Korzystne także dla cer są kompresy ziołowe. I tak dla cery normalnej i suchej wskazane są stosowanie kompresów z rumianku i z szałwi. Dla cery zwiotczałej i starczej kompresy z arniki i kopru włoskiego. I dla cery tłustej gorące kompresy z skrzypu polnego i okrwawnika. To będzie kilka przepisów, które chciała Paniom podać. I w przyszłym tygodniu pokażę, jak daną maseczkę się nakłada, jak przygotowuje się w ogóle twarz do nałożenia maseczki i jak daną maseczkę się usuwa.
Wszystkie cery potrzebują maseczek, dlatego zapraszam serdecznie, żeby naprawdę je nakładać. A ja już dzisiaj dziękuję Państwu.
Spółdzielnia Inwalidów Powstaniec Karpicka jest liczącym się w Polsce zakładem produkcyjnym. Jak każda licząca się firma, posiada swój pawilon handlowy usytuowany obok zakładu na ulicy Podgórnej 16. W dobrze zaopatrzonej części spożywczej zakupów dokonują pracownicy oraz okoliczni mieszkańcy Karpicka. Część przemysłowa oferuje szeroki asortyment towarów, począwszy od chemii, a kończąc na wszystkich artykułach produkowanych w spółdzielni. Powstaniec znany jest z czujników, wskaźników i ich zestawów do samochodów Star, Żuk i Nysa, silników małej mocy. W ramach systemu Nowa zakład produkuje nowoczesne i bardzo funkcjonalne gniazda i wyłączniki prądowe. Pełna gama kolorów stwarza możliwość dowolnej kompozycji i pozwala na dostosowanie ich do wystroju wnętrz. Jeżeli boisz się włamania, wyposaż drzwi swego domu, garażu lub sklepu w zamek drzwiowy Optimus 2, atestowany przez Komendę Główną Policji i zakwalifikowany na listę zamków przeciwwłamaniowych. Jest to najtańsze urządzenie tego typu w Polsce. Ponadto spółdzielnia oferuje transformatory dzwonkowe, ochronne i bezpieczeństwa, golarki i depilatory medyczne. W naszym sklepie zaopatrzysz się we wszystko, co jest potrzebne w życiu codziennym. Mamy duży wybór artykułów chemii gospodarczej, kosmetyki oraz sprzęt radiowo-telewizyjny, maszyny do szycia i do pisania. Spółdzielnia jest dystrybutorem kominków renomowanej francuskiej firmy Deville, które mogą służyć jednocześnie jako piece centralnego ogrzewania, wydajniejsze i oszczędniejsze od kominków tradycyjnych. Zapamiętaj ten adres: Podgórna 16, pawilon handlowy Spółdzielni Inwalidów Powstaniec w Karpicku. Zakupy w naszym sklepie to sama przyjemność.
Osiedla przy ulicy Garbarskiej. Zapraszamy wszystkich do nowo otwartego sklepu wielobranżowego mieszczącego się na ulicy Garbarskiej 8 w segmencie A3. Sklep prowadzi sprzedaż artykułów w zakresie chemii gospodarczej, kosmetyków męskich i damskich, przyborów szkolnych, artykułów pończoszniczych i bieliźnianych. W naszym sklepie zaopatrzysz się we wszystko to, co potrzebne jest do prowadzenia gospodarstwa domowego. Proponujemy proszki do prania w wielu gatunkach, płyny czyszczące, szampony, kremy, pasty do zębów, wody kolońskiej i po goleniu, lakiery do paznokci, odżywki i dezodoranty renomowanych firm krajowych i zagranicznych.
Twoje dziecko zaopatrzyć się może w przybory szkolne, zeszyty, bloki, długopisy, kredki, pisaki i farby. Dla kolekcjonerów sklep oferuje duży wybór modeli do sklejania, puzzle i maskotki. Zapamiętaj ten adres i pomyśl, po co nosić to wszystko z miasta, skoro możesz kupić tu na miejscu. Restauracja Kaukaska zaprasza gorąco wszystkich wielbicieli dobrej kuchni i wspaniałej zabawy. Przypominamy, że restauracja czynna jest w godzinach od 10 do 22, a kawiarnia i drink bar disco od 18 do 2 w nocy. W piątki kierownictwo proponuje disco retro lat 60., a w soboty dancingi. Oprócz tego w każdy piątek i sobotę organizowana jest dyskoteka dla młodzieży. Poza tym lokal posiada duże doświadczenie w organizacji uroczystości ślubnych, styp, jubileuszy, popularnych osiemnastek, przyjęć imieninowych, komunijnych oraz bankietów. Serwujemy również garmażerkę pod zamówienia. Zwolennicy mocnych wrażeń spełnią swe marzenia w nowo otwartym salonie gier. Przy organizacji imprez powyżej 50 osób lokal stosuje korzystny rabat. Kierownictwo i personel lokalu z okazji świąt wielkanocnych składa wszystkim stałym bywalcom życzenia zdrowych i wesołych świąt oraz mokrego śmingusa dyngusa.